Cześć wszystkim, witajcie serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem. Zrobimy sobie haul zakupowy z Sinsay. E, pokażę Wam, co ostatnio udało mi się kupić, e, bo na dobrą sprawę robiłam jedno zamówienie, takie trochę większe, jeżeli chodzi o zakupy online. Zamówiłam e, ciuchy z nowości, e, bo bardzo mi się spodobała jedna kolekcja, o której zaraz Wam powiem. I zamówiłam też jeszcze oczywiście wczoraj, e, będąc stacjonarnie w Sinsay, udało mi się kupić jeszcze jakieś tam rzeczy na wyprzedaży. Sukienkę, do której żywiłam ogromne nadzieje, okazała się, że będę po prostu w niej wyglądać. To się nawet na piżamę nie nadaje, więc będę, będę to zwracać. E, także może zacznę od tego stacjonarnego, mm, stacjonarnych zakupów, ponieważ będąc właśnie wczoraj w Sinsay, mm, nie zwracałam nic, nie, akurat nie, byłam kupić Antosi czerwoną sukienkę na dzisiejsze walentynki w przedszkolu, bo dziecko nie miało nic czerwonego. E, więc zaczynam. Chciałam sobie kupić coś na walentynki, a że ja za czerwonym to tak wiecie, no nie, niekoniecznie. Ja się fenomenalnie i mega seksownie czuję w czerni, więc kupiłam sobie sweterek. Sweterek na wyprzedaży w rozmiarze M, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, wcześniej podejrzewam, że więcej kosztował. E, taki czarny, o taki delikatnie powiedziałabym milutki, bardzo fajny, taki krótszy, myślę, że mega uniwersalny. Sweterki, które są właśnie tak troszkę krótsze, będą też bardzo fajnie nadawały się e, do czego? Będą się fajnie nadawały na sukienki, więc jeszcze nie wiem, w czym dzisiaj pójdę na randkę z moim mężem. Natomiast może sukienka i może ten sweterek i ciężkie buty. Na pewno Wam pokażę na Instagramie. Także zachęcam do obserwowania mojego Instagrama i założenia sobie ogólnie profilu na Instagramie, jeżeli takiego nie macie. Więc taki oto sweterek, bardzo milutki, bardzo fajny i on na pewno ze mną zostanie. E, piżamka! Wzięłam Antosi piżamkę, bo ostatnio robiłam jej takie, takie porządki generalne właśnie w jej szafce. No i część tam ciuszków poszło na szmaty, część wydałam mojej siostrzenicy i kupiłam jej wczoraj właśnie taką piękną piżamkę z myszką mini. Ona akurat nie była chyba po żadnej przecenie, ale krótki rękawek i tutaj mamy spodenki. Bardzo fajne są ciuszki, jeżeli chodzi o dział dziecięcy Sinsay. Ja bardzo lubię, a piżamki, te seciki to naprawdę bardzo super. Patrzę, chomik grzebie, grzebie, grzebie. No i słuchajcie, sukienka, do której, no właśnie, żywiłam ogromne nadzieje. Muszę Wam powiedzieć, że od zawsze moim marzeniem było to, żeby kupić sobie tego typu sukienkę, czyli sukienkę taką, powiedziałabym, bieliźnianą.
O, w ten deseń. Słuchajcie, dziewiętnaście złotych ona kosztowała na przecenie. Ja ją, ja je widziałam, te sukienki już e, ogólnie na czym? Na internecie online. E, ale będąc wczoraj właśnie stacjonarnie patrzę, kurde, dwie dyszki tylko kosztuje, wezmę, najwyżej oddam. Wzięłam rozmiar X L. Z tego względu, że mm, M K byłaby mała, S K hmm, bez komentarza. I myślałam, że ta L K będzie taka tu luźna. Słuchajcie, ale ona, o, tak wygląda. Kurczę, to jest tak piękny materiał, bardzo fajny materiał. E, totalnie mi się podobają takie bieliźniane właśnie sukienki do ciężkich butów i na przykład ramoneska. Wiecie? Ale ja sobie kupię taką sukienkę, upoluję i znajdę idealną. E, w każdym razie wracając do tematu, wczoraj ją zmierzyłam i muszę Wam powiedzieć, że to jest w ogóle, nie wiem, X L K, a tak. Tu jest szeroko, tutaj cyce to bym takie zmieściła, że nie wiem co. Na dole tutaj jest fajna luźna, natomiast tutaj w biodrach znowu, ja mam sto pięć w biodrach i ona mi po prostu w biodrach za bardzo się opina. Nie wygląda to ładnie i nawet, słuchajcie, nie wiem, czy ja chcę Wam pokazywać, jak w tym e, będę wyglądać. Natomiast naprawdę super materiał, bo on nie jest taki mocny, nie jest taki cienki, e, przezroczysty. Myślę, że te, e, w tych sukienkach fajnie będą wyglądały dziewczyny o takiej typowo chłopięcej sylwetce, czyli takie proste, które nie mają bioder. No ubolewam, wiecie, naprawdę ubolewam, że już kombinowałam, czy mogę z tą sukienką zrobić jeszcze coś innego, nie wiem, jakoś przerobić i tak dalej, natomiast ona w tym momencie mi się nawet na piżamę nie będzie nadawała, tak jak myślałam, z tego względu, że tutaj mi tak właśnie w biodrach strasznie trzyma. Nie wiem, może Wam pokażę, może nie, zobaczymy. E, także no, ta sukienka, podejrzewam, no na pewno pójdzie do zwrotu. E, I przechodzimy teraz, słuchajcie, do tego zamówienia, które mam tutaj obok, e, które zamawiałam online i to tak leży, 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 leży i czekam. E, przede wszystkim wzięłam Antosi też geterki i wiecie co, powiem Wam z ciekawości, że z tego całego zamówienia zostawię tylko te getry i torebkę, którą Wam zaraz pokażę. E, dwupak, takie o, motylki i drugie czarne. Czarnych leginsów nigdy, słuchajcie, e, mamusie za dużo. Także o. A muszę Wam powiedzieć, że ja bardzo często, jak zbliża się właśnie taki sezon e, na lato, takie getry, które tyra się po prostu na potęgę i które się niszczą bardzo szybko, ja bardzo często takie getry na okres letni ucinam dziewczynom na kolarki. Nie jest mi szkoda, bo one są bardzo tanie, bawełniane, fajna jakość, uciąć na kolarki i dzieci mają, wiecie, krótkie spodenki, także te geterki na pewno zostawię. I przechodzimy teraz do piżamki.
I słuchajcie, powiem Wam tak. Bardzo, bardzo spodobała mi się ta kolekcja, jeżeli chodzi o nowości w Sinsay. Były takie właśnie nudziakowe, fajne, beżowe kolory. Wzięłam sobie tą piżamkę, słuchajcie, z myślą, że będę w niej chodzić tak po domu, tak na co dzień, wiecie o co chodzi. Materiał, jeżeli chodzi o fakturę, taki właśnie jakby prążko, nie prążkowany, tylko taki gofrowany. Spodnie są takie właśnie luźne. O matko, te spodnie są zarąbiste. Same te spodnie jeszcze bym może sobie zostawiła, ale to jest zestaw. Ta piżama była sprzedawana po prostu jako zestaw. Wzięłam w rozmiarze L. Mamy takie spodnie, takie dosyć lekkie, na lato byłyby idealne, ale góra, góra też jest fajna, bo to jest taka, o, luźna bluzeczka, e, bardzo fajna. Słuchajcie, ale materiał, materiał to jest sto procent poliester. Wiecie co, no jak można do piżamy, bo to było na dziale, tak jak mówię, na dziale piżamowym, jak można poliester strzelić? Jeszcze się upewnię, ale tak, sześćdziesiąt dwa procent poliester, trzydzieści cztery procent wiskoza, ok. Ale muszę Wam powiedzieć, że jak przymierzyłam ten komplet, to naprawdę ja po chwili czułam, że tak jakby mi duszno było, wiecie, że to po prostu tak grzeje, tak jest niekomfortowe. Nad tym się jeszcze nie powiem, zastanawiam, bo, mate-, bo sam wygląd, jak to super wygląda, to jest naprawdę super. Natomiast no nie wiem jak z tym materiałem. Na pewno nie do spania. Słuchajcie, poliester do spania na pewno nie. Ale właśnie tak do chodzenia, tak wiecie, po domu, nad tym kminię i myślę. Także będziemy widzieć. Kolejny set, nie, to było osobno, ok. E, osobno topik i osobno leginsy. I do tego żywiłam ogromną nadzieję. E, I to tak chciałam, żeby to było super. I słuchajcie tak, jeżeli chodzi o topik, topik jest bardzo fajny. On jest taki krótki, bardzo przyjemny materiał, milutki. Wzięłam w rozmiarze L i z tej, do tego kompletu osobno trzeba było zamówić leginsy fajne, z wysokim stanem. Naprawdę mega przyjemny materiał, taki widzicie prążkowany. Natomiast tu mamy znowuż powtórkę z rozrywki. Dziewczyny moje drogie, ponieważ to jest, to, to było chyba poliester taki czysty. Czekajcie, bo tutaj kurczę, tak, dziewięćdziesiąt cztery poliester, sześć procent elastan. I wiecie co, ja założyłam te getry i ja czułam, jakbym się folią owinęła. No nie, no wiecie co, i nie dość, że one były drogie, bo te getry chyba kosztowały, nie chcę, a nie, czekajcie, jest, nie ma tu ceny, bo jest oczywiście urwana. E, w każdym razie napiszę Wam, bo przy montażu sobie sprawdzę i napiszę Wam. E, gdyby to było połowę pieniędzy tańsze, to ja bym te leginsy nawet z tym materiałem zostawiła. Natomiast za tą cenę, na, na dobrą sprawę sto procent poliester, to się w ogóle nie nadaje. To powinno być fajne, przewiewne, bo materiał jest na tyle Milutki, fajnie to jest zrobione, fajnie uszyte, wysoki stan, nic nie opina. E, natomiast no sto procent praktycznie poliester. Ja się po prostu czułam, jakbym się folią owinęła. I to, co mi się bardzo nie podoba, to to, że one są niby nowe, a ten materiał już tu się gdzieś, słuchajcie, mychaci i kuluje, więc ja podejrzewam, że po jednym, drugim praniu to się zrobi szmata. Także to idzie też do zwrotu. Niestety, ale Wam pokażę, jak to wygląda. No wiecie, ja z biegiem czasu e, jednak zaczęłam zwracać uwagę, czekajcie, bo biorę kolejny zestaw. E, jednak z biegiem czasu zaczęłam zwracać uwagę na tą jakość. To może nie chodzi nawet o jakość, natomiast ja mogę nosić poliester, natomiast jak ten poliester jest dużo, dużo tańszy, wiecie o co chodzi. Za te pieniądze, za te osiemdziesiąt złotych, to ja, słuchajcie, wolę sobie kupić bawełniane leginsy niż poliestrowe. Ja tak na to patrzę. To nie jest tak, że ja nie noszę poliestru. Kolejny taki secik sobie jakby skomponowałam. Bluzeczka, która bardzo mi się spodobała, e, bo ona jest, widzicie, tutaj na taką, z takim kołnierzykiem i tu ma takie bardzo fajne wycięcie na dekolt. Rozmiar M sobie wzięłam, o ile sobie dobrze przypominam. Nie, L-ka! O matko! To jest L-ka. To ja bym musiała wziąć X L, żebym tu pod pachą miała luźniej, bo ta L-ka, słuchajcie, to jest naprawdę niesamowicie dopasowana. Ja powiedziałabym, że to jest S K, to raz. Po drugie, tu mamy znowu poliester. Nie wiem, wiecie co, mi się wydaje, że kiedyś w tym Sinsayu e, więcej było takich lepszych materiałów. Mamy tu dziewięćdziesiąt pięć procent poliester, pięć procent elastan. I wiecie co? I tu jest znowuż ten sam problem, że ja zakładając i mierząc tylko te ciuchy, ja się już po prostu grzałam i pociłam. E, zwłaszcza, że tutaj właśnie e, ten rękaw, ja to miałam centralnie tu pod pachą, rozmiar L. Przepiękny kolor, bardzo fajny zamysł. Jeżeli nie macie problemu z poceniem się, to sobie to kupcie. O, telefon Tosi. E, no ale tak jak mówię, no dla mnie niekoniecznie, zwracam. Spodnie. Spodnie, które bardzo fajnie wyglądały na modelce, to są spodnie te takie dosyć szerokie i myślałam, że to będą dzianinowe spodnie i takie dzianinowe ja bym sobie je jeszcze zostawiła. Natomiast to są spodnie z tego materiału misiowego. Kurde, dupa się w tym grzeje, dupa się w tym poci, rozmiar L. O, tutaj akurat mamy cenę sześćdziesiąt złotych bez jednego grosza i nie powiem, bo bardzo fajnie wyglądają te spodnie. I gdyby nie to, że one są, słuchajcie, miśkiem ocieplane, to ja bym sobie je zostawiła. Tak właśnie na wiosnę, bo przepiękny mają kolor. One są tak jakby w kantkę robione, ale to jest tylko takie szycie.
Przepięknie wyglądają, są z wysokim stanem i tak jak chciałam właśnie ten komplecik tak na wiosnę, wiecie, takie właśnie góra dopasowana, a dół luźny, wtedy to wygląda super, albo na odwrót, góra luźna, a dół dopasowany, tak można chodzić. No ale niestety te portki są mocno ocieplane i dupa się grzeje niesamowicie, no a pominiemy już fakt, że to jest również poliester. Ale ogólnie zamysł super, tylko żeby, żeby tego miśka pod spodem nie było. Niech to już będzie nawet poliester, ale bez tego miśka. Dobrze, dobijamy do brzegu. Ostatnie, przedostatnie rzeczy, jeżeli chodzi o ciuchy. Strasznie mnie nos swędzi. Koszula. Koszula z wiskozy. Wzięłam w rozmiarze L czy X L? X L z myślą, że ona będzie duża, taka wiecie, oversize'owa, ale ona nie jest za duża. Mogłaby być trzy razy X L. I tu znowu mamy ten dylemat z tą całą rozmiarówką. Kolor piękny, taki liliowy, fioletowy. Chociaż nie powiem, jakby ta koszula była w kolorze takiego beżu, brązu, to ja bym sobie ją kupiła, bo ta, tak jak mówię, kolor jest ładny, natomiast ona nie jest znowu, już słuchajcie, wiecie co, nie jest tak oversize'owa, jakbym chciała. To jest X L, ja bym powiedziała, że to jest M K. No ludzie, no z tą rozmiarówką w tym Sinsayu to jest po prostu coraz gorzej. Jeżeli chodzi o materiał, to tu już jest ok, bo tutaj mamy chyba sto procent wiskozy, z tego co sobie kojarzę, co tam na stronie widziałam, ale jeszcze sobie sprawdzę na metce. Ona jest dostępna w kilku dobrych kolorach, tak, sto procent wiskoza, więc nie jest źle, jest bardzo fajna, no ona tutaj jest niewyprasowana. No nad tą koszulą się jeszcze zastanawiam, o, jest dwa razy X L. O widzicie, ja nie zobaczyłam, bo ja bym sobie wzięła dwa razy X L. Dobra, to sobie ją chyba wymienię na większą. <clears throat> Tak. I one są w różnych kolorach. Tak. X, dwa razy X L sobie zamówię, a tą zwrócę, także zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. I ostatnią rzeczą, jeżeli chodzi o ciuchy, którą zamówiłam, jest, słuchajcie, garnitur. O matko, w takim fioletowo-liliowym kolorze. <clears throat> I zacznę może od tego, że spodnie są fajne. Spodnie są fajnie skrojone, z wysokim stanem. Ja jedne takie liliowe spodnie już mam, jak mnie gdzieś tam oglądacie troszkę dłużej. Chyba kupowane w House'ie, nie wiem, też w jakiejś sieciówce. To są rozmiar L. No i one są spore, fajne, luźne, natomiast tamte, co ja mam, one są u góry lepiej dopasowane, lepiej skrojone. To jest oczywiście sto procent poliester, podszewka jest również poliester, więc dupa nam się tutaj poci. To jest ten materiał, ogólnie krój, zamysł, że takie garnitury bardzo fajnie latem, właśnie wiosną, mamy tylko takie, takie luźne spodnie, biała koszulka, adidasy i naprawdę to super wygląda. Natomiast tu już mamy też sto procent poliester, jeżeli chodzi o podszewkę i materiał wierzchni.
Długie spodnie, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. I marynarka. Marynarkę wzięłam specjalnie w rozmiarze L, żeby ona była bardziej oversize'owa. Jest duża, ale jednak stwierdzam, że to nie jest mój styl i nie mój klimat i ja na pewno zwrócę ten kombin-, garnitur. Tylko tak jak mówię, chciałam sobie sprawdzić, jak to będzie wyglądać. No też to jest dokładnie ten sam materiał, ten sam krój i tak dalej, jeżeli chodzi o góra-dół. Ale za te pieniądze to chyba nie bardzo. Dobra, i pokażę ostatnią rzecz, torebkę. I dobra, mamy tu torebkę w pięknym takim em, beżowym kolorze z elementami złotego łańcuszka. I dobra, jak mam się przyczepić, to tylko do tego łańcuszka. No mogłoby być to troszkę cięższe, bardziej metalowe, bo to takie, kurde, nawet nie wiem, co to jest. O, słyszycie? Ten taki chiński łańcuszek. E, szukałam, nie powiem, bo tak chyba z biegiem lat mi się w ogóle też styl zmienia, jeżeli chodzi o dodatki i tak dalej. Ta torebka może być tak noszona, bądź też możemy ją sobie tutaj po prostu puścić e, i będzie, wiecie, na, na, na skos. Ładnie wykonana. I tą torebkę chyba sobie zostawię, bo mi się podoba, natomiast ona chyba kosztowała osiemdziesiąt złotych. To też chyba nie jest za korzystna cena. E, tutaj tak zapinana właśnie na ten klamerkę i tu mamy jedną tylko przegródkę i jedna kieszonka zasuwana tradycyjnie. No to jeszcze przemyślę, a może sobie ją po prostu na walentynki zostawię, sprawię. No chyba tak, bo ładna jest. E, także dobra, zakładam wszystko, szybko pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Dobra, zaczniemy od garnituru. E, tak wyglądają spodnie. Ja tutaj się postaram Wam jakoś to e, pokazać i ogólnie zbliżyć. W każdym razie to jest L K i ja podejrzewam, że akurat z tych spodni M K byłaby lepsza. Luźne, bardzo mi się to podoba. Ogólnie te spodnie są spoko, natomiast ta L K w tym modelu i w tych spodniach to są niestety na mnie za duże, bo ja tutaj mam naprawdę bardzo dużo luzu, tu mi się też tak nieładnie zbiera, a tamte wcześniejsze, które ja mam spodnie, to one naprawdę bardzo super wyglądają. A że tak wyglądają spodnie i marynarka. I słuchajcie, wygląda to w następujący... O Jezus, moje biedne hiacynty, moje piękne. E, wygląda to w ten oto sposób, że e, no taka oversize'owa, mocno duża, ale no muszę Wam powiedzieć, że kurczę, to nie jest mój styl. Ja się jednak w tym nie czuję. Tak jak właśnie powtarzałam Wam niejednokrotnie, mówię, że jak mam dół, do pasu, dół duży, to góra musi być luźna, bez tej marynarki.
Do tej marynarki zdecydowanie dżinsy albo leginsy. Tak, jest ok, bardzo mi się to podoba. Natomiast, no tak jak mówię, te spodnie w tej marynarce L, w L C są za duże, więc musiałabym mieć M-kę. Ale ogólnie, patrzcie, no mega klasa. Stylowo mogę iść do urzędu, pracować. Podoba mi się to. Ogólnie zamysł jest naprawdę super. E, I musiałabym troszeczkę właśnie poeksperymentować, jeżeli chodzi... Mm, nie, nie. Tak, o tak nosić? Okej. Nie, nie lubię dużej marynarki i dużych spodni. To jednak nie moje klimaty. Ale zamysł fajny, podoba mi się. Natomiast idzie do zwrotu, bo spodnie są za duże, a marynarka to tak jednak niekoniecznie. A na chwileczkę tak wezmę tylko mikrofon. Patrzcie, tutaj mamy ten zestaw, jeżeli chodzi o spodnie. Aha, dobra. Niebieskie. Schowam sobie kieszonki. Może przypnę, ale zaraz. Tak wygląda ta góra tutaj. To jest Elka, słuchajcie, a to mi po prostu wszystko tak podchodzi. Nie dość, że to jest właśnie poliester, ja nie wiem. Ja nie wiem, ale te serio, te rozmiary w tym Sinsayu to nie wiem, kto wymyśla. Spodnie są fajne, natomiast tak jak Wam mówiłam, czekajcie, zniżę to troszkę. Tak jak Wam mówiłam, przez to, że to jest taki gruby, bardziej dresowy materiał, jeżeli chodzi o tą podszewkę misiową, to tutaj się w ogóle tak niefajnie układa. Tutaj też nie za koniecznie, natomiast zamysł jest spoko. O, spodnie są długie. Tak, nagrywa się. <laughs> Spodnie są długie, długość jest bardzo fajna do jeansów i tak dalej, natomiast, natomiast kurczę, no nie. Zamysł jest spoko, gdyby bluzka była bawełniana, to nawet ten rozmiar byłby spoko, bo to by było bardziej, wiecie, yy, przewiewne, że tak powiem. Natomiast przez to, że to jest poliester, to to się wszystko kurczy, zbiera. No i niestety, nie wiem, nie wiem jaka to Elka. W każdym razie, no to idzie do zwrotu, ale zamysł jest spoko. No i zobaczcie to. Ja bym sobie to zostawiła, gdyby nawet w tym materiale, w tym składzie cena tego zestawu, bo kupujemy bluzkę osobno, getry osobno, gdyby to było przynajmniej pięćdziesiąt procent tańsze, bo po tej cenie to nie jest warte tych pieniędzy, zwłaszcza że podejrzewam, że to się zaraz zrobi szmata. E, topik wygląda w ten oto sposób. Tak to wygląda. Bardzo ładne te szycie tutaj pod biustem, bardzo przyjemny materiał. Ramionczka ma, nie ma regulowanych, myślałam, że ma regulowane. E, no przepięknie to wygląda. To ogólnie są moje klimaty, jeżeli chodzi też o kolor. Mm, leginsy fajne. E, guma mogłaby być troszkę szersza, ponieważ tutaj akurat ten problematyczny <laughs> Brzuszek mógłby być bardziej spłaszczony, ale wystarczy wyższe majtki założyć i naprawdę super to wygląda, bardzo ładnie to wygląda. Natomiast powtarzam i może to będzie już nudne, gdyby to było połowę ceny tańsze. Ja bez zastanowienia bym sobie to zostawiła. Natomiast no niestety, a podejrzewam, że ogólnie bawełna chyba by, nie wiem, lepiej się trzymała, bo to jest jakiś taki, to jest ten typ poliestru, że ja widzę, że te leginsy są już tak jakby zmechacone, więc podejrzewam, że po jednym, drugim praniu to się po prostu zrobi, wiecie. Ale ogólnie zamysł super, bardzo mi się podoba, totalnie moje klimaty, ubolewam, szkoda, szkoda, że to nie jest tańsze. Jeżeli to będzie na przecenach i jeżeli jeszcze raz trafię z rozmiarem, w sensie upoluję ten swój rozmiar, to na pewno sobie to zamówię po przecenie, nie po regularnej cenie, bo to jest akurat z nowych kolekcji. No i słuchajcie, tutaj mamy ten ostatni komplet, w zasadzie jest to ta piżamka. Ja już coś podobnego mam z AliExpress, że taki właśnie gofrowany jakby materiał jest z góry, dół za to są leginsy, natomiast tutaj w tym połączeniu naprawdę bardzo mi się podoba. Góra jest taka, widzicie, mocno oversize'owa. Rękawy są bardzo długie, co też jest naprawdę na ogromny plus. Kolory totalnie moje, wszystko jest tutaj bardzo fajnie luźne. Już Wam pokażę spodnie. O spodnie to widzicie, że one są takie o luźne, długie, z wysokim stanem. I to jest po prostu jako piżama. O, sięgają tak. I tutaj już mamy właśnie to, że jako piżama praktycznie stuprocentowy poliester to jest, myślę, że morderstwo do spania. Natomiast jako taki zestaw o, do chodzenia po domu, wiecie o co chodzi. I nawet wiosną jakieś klapeczki, myślę, że to się może sprawdzić. To jeszcze przemyślę, bo tak jak mówię, większość gdzieś tam ciuchy właśnie takie typowo wyjściowe na wiosnę, lato, słuchajcie, wszędzie praktycznie jest poliester, więc to jako taki zestaw po domu jak najbardziej, ale jeśli chodzi o piżamę, to na pewno nie. Polecam Wam, to mi się bardzo podoba, wiem, że to było dostępne w dwóch kolorach, e, takim właśnie o cielistym i chyba był jeszcze taki beżowy, bardziej jasny. No nad tym się zastanowię, do tego patrzcie i idziemy w miasto. Torebka, klapeczki i to jest naprawdę hicior i to chyba sobie, słuchajcie, zostawię właśnie na taki zestaw totalnie na luzaka, e, nie wiem, do, do sklepu i tak dalej. Ha, Jak fashionistka stylowo. Nie, no to mi się podoba, to mi się podoba i to chyba sobie zostawię. Także dajcie koniecznie znać, co Wam się najbardziej podobało z tych wszystkich ciuchów. Co sądzicie ogólnie o tym, że mm, coraz więcej tych ciuchów jest naprawdę z maksymalną praktycznie ilością poliestru. E, tak jak jeszcze raz mówię, ja nie mam nic do poliestru, ja mam sama w swoich ciuchach e, bardzo dużo poliestru, natomiast jeżeli kupuję poliester, to płacę mniej, e, bo osiemdziesiąt złotych, słuchajcie, za takie leginsy, które są z poliestrem, to ja sobie za osiemdziesiąt złotych mogę kupić bawełniane. Kończę. Mam nadzieję, że haul Wam się spodobał. Dajcie znać, co jest Waszym faworytem, co Wy na moim miejscu byście zostawiły, a co zwróciły. I widzimy się w kolejnych filmach, a ja tak stylowo, o, uciekam. Trzymajcie się. Do zobaczenia.